Przyprawa do kurczaka. Przepis leży już naprawdę wiele lat na dysku, ale połączenie tych składników jest tak pyszne, że postanowiłem się tym przepisem podzielić. Czosnek, w tym przypadku suszony czosnek, słodka papryka, kolendra, kurkuma da złocisty kolor, jak będziemy piec kurczaka, majeranek, imbir, chili, kminek i na koniec goździki. Wszystko dokładnie ze sobą mieszamy, łączymy. Przyprawa do kurczaka jest gotowa, wystarczy obtoczyć kurczaka tą mieszanką przypraw. Wyjdzie naprawdę niezwykle aromatyczny, smaczny i bardzo złocisty. Zatem smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał i zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.